Bardzo serdecznie zapraszamy do naszego domu Księży Pallotynów, Centrum Animacji Misyjnej do Konstancina. Jedną z naszych propozycji jest Szkoła Słowa Bożego imienia świętego Wincentego Pallottiego. Kto może w niej wziąć udział? Otóż na te spotkania zapraszamy osoby każdego stanu i powołania pragnące pogłębić swoją formację ludzką, chrześcijańską i apostolską. Co ważne, formuła tych spotkań jest otwarta i niezobowiązująca, a to oznacza, że każde spotkanie, mimo pewnego cyklu, stanowi zwartą w sobie jednostkę tematyczną i nie zakłada uczestnictwa w spotkaniach minionych. Spotkania są prowadzone metodą Lectio Divina. Jak wiemy, jest to metoda czytania, medytowania i kontemplacji Biblii w sposób pogłębiony, refleksyjny i medytacyjny. Była ta metoda obecna w życiu Kościoła od samego jego początku, ale w naszych czasach przeżywa swój niezwykły renesans i tę właśnie metodę stosujemy. Temat i program zajęć jest następujący. Otóż w tym roku dwa tysiące dziesiątym, ale i w ubiegłym również, czytamy wybrane teksty z Ewangelii według świętego Marka. W tym momencie jesteśmy już w czternastym rozdziale, ponieważ Szkoła Słowa odbyła się już szesnaście razy. Spotkania mają miejsce właśnie w każdą pierwszą niedzielę miesiąca u nas w naszym domu. Rozpoczynają się o godzinie dziewiątej trzydzieści, gdzie najpierw pracujemy nad kolejnym tekstem i dokonuje się wprowadzenie do osobistej medytacji. Potem jest krótka przerwa, po czym udajemy się na długą, godzinną, osobistą medytację przed Najświętszym Sakramentem. Tak przygotowani przechodzimy potem na przestrzeń Eucharystii. O godzinie dwunastej jest msza święta z homilią też tematyczną, z kazaniem o świętym Wincentym Pallottim, który jest patronem tej szkoły, jak już było mówione, a zarazem jest to próba ukazania, jak nasz święty założyciel żył właśnie tym słowem, które medytujemy. Nasz święty założyciel był wielkim miłośnikiem słowa, Słowa Bożego. Był rozmiłowany w jego medytacji, był wiernym uczniem Chrystusa. Dlatego chcemy przyglądać się również jego postawie. Zapraszamy więc serdecznie do naszego domu, który na tych spotkaniach gromadzi już wiele osób i zapraszamy do pogłębionej medytacji Bożego Słowa. Dojazd do nas jest dość prosty, a nasz konkretny adres to ulica Leśna piętnaście przez siedemnaście w centrum Konstancina. Można dojechać od strony Piaseczna lub od strony Wilanowa. Zajęcia w Szkole Słowa Bożego prowadzi ksiądz doktor Jan Jędraszek. Bardzo serdecznie zapraszamy.